Czy wiesz, co jest gorsze niż kaszel, który nie ustępuje przez tygodnie? Budzić się w nocy, dusząc się od flegmy, która ci podchodzi do gardła. Miesiąc temu siedział przede mną 71-letni pan Jacek Kowalski z Warszawy. Kaszel był tak silny, że musiał co chwilę wychodzić z pokoju, żeby nie przeszkadzać żonie. Płuca miał pełne śluzu, gardło bolało. Sąsiedzi słyszeli jego kaszel przez ścianę. Myślał, że już tak zostanie. Ale to, co odkrył, zmieniło wszystko. Dzisiaj oddycha swobodnie. Jego płuca są czyste, a kaszel zniknął całkowicie. Nie dzięki syropom, nie dzięki antybiotykom, zupełnie inaczej. I zanim skończę tę historię, pokażę Ci dokładnie jak. Bo może to uratuje Ciebie lub Twoich bliskich od miesięcy udręki. Jestem dr Marek Zieliński. Od 30 lat pomagam starszym osobom odzyskać zdrowie i dobre samopoczucie. Moją pasją jest dawanie im wiedzy i narzędzi, żeby przejęli kontrolę nad swoim zdrowiem. Zanim przejdę dalej, mam do Ciebie prośbę. Jeśli ten temat jest dla Ciebie ważny, kliknij przycisk Lubię to. To zajmuje sekundę, a pomaga mi dotrzeć do większej liczby osób, które tego potrzebują. A teraz powiedz mi w komentarzach, napisz cyfrę 1, jeśli ta wiadomość do Ciebie trafia. Jeśli nie, napisz 0 i powiedz mi, jaki temat chciałbyś, żebyśmy omówili w następnych filmach. Zaczynajmy! Pan Jacek Kowalski spędził 35 lat pracując jako kierowca autobusu miejskiego w Warszawie. Uczciwa praca, stabilne życie. Przeszedł na emeryturę 4 lata temu. Wreszcie miał czas na wnuki, na spacery, na swoje hobby, które było naprawianie starych zegarów. Ale 7 miesięcy temu zaczęło się coś dziwnego. Najpierw był to tylko suchy kaszel. Rano, wieczorem. Nic szczególnego, pomyślał. Przeziębienie pewnie. Tydzień minął. Kaszel nie ustępował. 2 tygodnie. Kaszel stawał się coraz gorszy. Potem zaczęła się flegma. Gęsta, żółtawa. Podchodziła mu do gardła, zwłaszcza w nocy. Budził się, dusząc się. Żona Krystyna patrzyła na niego z niepokojem. Jacku, musisz iść do lekarza, mówiła. Pierwsza próba. Poszedł do przychodni.
Okay, now take a very deep breath in for me.
Lekarz zbadał płuca, posłuchał oddechów.
And slowly out.
Zapalenie oskrzeli, stwierdził.
Does that hurt when you breathe deep?
Dostał antybiotyk, tydzień kuracji. Jacek brał tabletki sumiennie rano i wieczorem.
Co się zmieniło? Nic. Kaszel wrócił po 3 dniach od skończenia antybiotyku. Flegma była nawet gęstsza. Druga próba. Żona kupiła mu syrop na kaszel. Drogi syrop z apteki. 40 zł za małą butelkę. Jacek pił zgodnie z zaleceniem. 3 razy dziennie. Przez 2 tygodnie. Efekt? Żaden. Kaszel nie ustępował. Płuca były pełne śluzu. W nocy musiał spać na 2 poduszkach, żeby móc w ogóle oddychać. Był zrezygnowany. Pewnego wieczoru siedział w kuchni. Była 2:00 w nocy. Znowu się obudził od kaszlu. Znowu ta flegma. Znowu duszenie się. Leżał i myślał, czy tak będzie wyglądać reszta mojego życia? Czy będę się męczył do końca? Ale wtedy przypomniał sobie coś. Jego sąsiad, 75-letni pan Władysław, powiedział mu rok temu o jakiejś starej recepturze. Wtedy nie zwrócił na to uwagi, ale teraz był gotów spróbować wszystkiego. Następnego dnia zapukał do sąsiada.
Cześć, Władek.
Panie Władku, powiedział, pamięta pan tę recepturę, o której pan kiedyś wspominał?
Coś mnie złapało na gardło. Oj, niedobrze. Wejdź do środka.
Na płuca? Władysław uśmiechnął się. Pamiętam, Jacku, odpowiedział.
I remember my grandmother.
Moja babcia robiła to dla całej rodziny.
She was the one who taught me how to knit.
To stara polska receptura.
A wonderful woman, truly.
Działa w kilka minut. I wtedy wszystko się zmieniło. Więc co dokładnie się dzieje w twoim ciele, gdy masz nadmiar flegmy? Wyobraź sobie swoje oskrzela jak małe rurki, które prowadzą powietrze do płuc. Kiedy wszystko działa prawidłowo, te rurki są czyste i otwarte. Powietrze przepływa swobodnie. Ale gdy pojawia się infekcja, alergia lub podrażnienie, twoje ciało zaczyna produkować więcej śluzu. To mechanizm obronny. Śluz ma wyłapywać bakterie, wirusy i zanieczyszczenia. Problem zaczyna się, gdy tego śluzu jest za dużo. Gromadzi się w oskrzelach. Staje się gęsty. Ciężki do odkrztuszenia. I wtedy zaczyna się błędne koło. Im więcej flegmy, tym większe podrażnienie. Im większe podrażnienie, tym więcej flegmy. Według ostatnich badań przeprowadzonych w Polsce, ponad 60% osób po 60 roku życia doświadcza przewlekłych problemów z flegmą, a większość nie wie, że można temu zaradzić naturalnie. W mojej praktyce klinicznej widziałem setki pacjentów z tym samym problemem i powiem Ci szczerze, większość z nich popełniała jeden podstawowy błąd. Próbowali tłumić kaszel zamiast pomóc ciału pozbyć się flegmy. Brali leki, które hamowały kaszel, a flegma zostawała w płucach, gromadząc się, tworząc idealne środowisko dla bakterii, a gdy przychodziło do leczenia, było już znacznie trudniej.
Nauka już udowodniła, że klucz nie leży w blokowaniu kaszlu. Klucz leży w rozrzedzeniu śluzu, w ułatwieniu jego odkrztuszenia, w wyczyszczeniu dróg oddechowych. Ale dobra wiadomość jest taka, że twoje ciało ma niesamowitą zdolność regeneracji płuc. Wystarczy dać mu odpowiednie narzędzia, właściwe substancje, które rozrzedzą śluz, otworzą oskrzela, pomogą odkrztusić to, co przeszkadza. I właśnie to ci teraz pokażę. Teraz pokażę ci prostą domową recepturę, która pomogła wielu moim pacjentom. To polska receptura, którą nasi dziadkowie znali od pokoleń. Nazywam ją naturalną bombą na flegmę. Działa szybko, jest bezpieczna i składa się z rzeczy, które prawdopodobnie masz już w domu. Potrzebujesz tylko trzech składników. Składnik pierwszy to czosnek. Dwa duże ząbki świeżego czosnku. Składnik drugi to miód naturalny. Dwie łyżki stołowe dobrego miodu, najlepiej lipowego lub wielokwiatowego. Składnik trzeci to cytryna. Sok z jednej średniej cytryny. Do tego szklanka ciepłej wody, nie gorącej, ciepłej, około 40 stopni. Jak to przygotować? Krok pierwszy. Obierz dwa ząbki czosnku i pokrój je na bardzo drobne kawałki lub rozgnieć w tłuczku. Czosnek musi być świeży, nie w proszku.
To ważne, bo świeży czosnek zawiera alicynę, która jest potężnym składnikiem antybakteryjnym i rozrzedza śluz. Krok drugi. Wyciśnij sok z cytryny do szklanki. Usuń pestki. Cytryna dostarcza witaminę C, która wspiera układ odpornościowy, a jej kwas pomaga rozrzedzić gęstą flegmę. Krok trzeci. Dodaj do cytryny pokrojony czosnek i dwie łyżki miodu. Miód ma właściwości przeciwzapalne i obłożeniowe, które koją podrażnione gardło. Krok czwarty. Zalej wszystko ciepłą wodą. Nie gorącą, bo zniszczy właściwości miodu. Delikatnie wymieszaj. Gotowe. Jak stosować? Wypij całą szklankę powoli małymi łykami. Najlepiej na pusty żołądek, rano lub wieczorem przed snem. Będziesz czuł natychmiastową ulgę. Czosnek zacznie rozrzedzać śluz. Cytryna pomoże go odkrztusić. Miód ochroni gardło. Powtarzaj codziennie przez tydzień, bardzo silne. Możesz pić nawet 2 razy dziennie. Rano i wieczorem. Dlaczego to działa?
Czosnek zawiera związki siarkowe, które mają silne działanie mukolityczne, to znaczy rozrzedzają śluz. Badania wskazują, że alicyna w czosnku jest tak skuteczna jak niektóre leki na rozrzedzanie flegmy.
Cytryna. Dzięki kwasowi cytrynowemu pomaga alkalizować organizm i oczyszczać drogi oddechowe. Miód natomiast tworzy ochronną warstwę na podrażnionym gardle i ma udowodnione właściwości antybakteryjne. Razem tworzą potężną kombinację. Pan Jacek Kowalski wypił pierwszą szklankę wieczorem. Następnego ranka obudził się i poczuł różnicę. Flegma była rzadsza, łatwiej się odkrztuszała. Po 3 dniach kaszel się zmniejszył. Po tygodniu gardło było czyste, płuca lekkie. Mógł spać całą noc. Pamiętaj, że ta receptura nie zastępuje wizyty u lekarza. Jeśli bierzesz leki, skonsultuj się najpierw ze swoim lekarzem. A jeśli kaszel trwa dłużej niż 2 tygodnie lub masz gorączkę, koniecznie zgłoś się do lekarza. Zanim przejdę dalej, chcę Ci powiedzieć o czymś specjalnym.
Jeśli chcesz mieć dostęp do więcej takich receptur i praktycznych porad, zapraszam Cię do zostania członkiem tego kanału. Członkowie otrzymują dostęp do ekskluzywnych filmów, dodatkowych receptur i mogą zadawać mi pytania bezpośrednio. Link znajdziesz pod tym filmem.
A teraz chcę Ci pokazać 6 dodatkowych naturalnych sposobów na pozbycie się flegmy i oczyszczenie płuc. To rzeczy, które możesz zacząć robić od dziś. Zacznijmy od 6. miejsca na tej liście. Numer 6 to para wodna z solą i olejkami. Większość ludzi nie zdaje sobie sprawy, jak potężna jest zwykła para wodna. Gdy wdychasz parę, twoje oskrzela się rozszerzają. Śluz staje się bardziej płynny, łatwiej go odkrztusić. Jak to zrobić? Zagotuj litr wody, wlej do miski. Dodaj łyżkę soli morskiej. Jeśli masz, dodaj 3 krople olejku eukaliptusowego lub miętowego. Przykryj głowę ręcznikiem. Pochyl się nad miską. Wdychaj parę przez 10 minut. Rób to 2 razy dziennie, rano i wieczorem. Efekt poczujesz natychmiast.
Flegma zacznie się odkrztuszać. Gardło poczuje ulgę. 72-letnia pani Maria z Krakowa robiła to przez tydzień. Powiedziała mi: doktorze, to działa lepiej niż syropy. Dlaczego to działa? Para wodna nawilża wysuszone drogi oddechowe. Sól morska ma właściwości antyseptyczne. Olejek eukaliptusowy zawiera cineol, który jest naturalnym mukolitykiem. Razem tworzą idealną kombinację do oczyszczania płuc. Ale to nie jest najważniejszy punkt na tej liście. Numer 5 może Cię zaskoczyć jeszcze bardziej. Numer 5 to imbir. Świeży, nie w proszku. Imbir jest jednym z najsilniejszych naturalnych leków na zapalenie dróg oddechowych. W mojej praktyce widziałem, jak ludzie, którzy dodali imbir do codziennej diety, pozbyli się przewlekłego kaszlu w 2 tygodnie.
Jak stosować imbir? Możesz zrobić herbatę imbirową. Pokrój kawałek świeżego imbiru wielkości kciuka na cienkie plasterki. Zalej wrzątkiem. Dodaj miód i cytrynę. Pij 3 razy dziennie. Możesz też żuć świeży imbir. Mały kawałek rano.
Może być ostry, ale działa. Pan Stanisław, 68 lat z Poznania, robił to przez miesiąc. Jego chroniczne zapalenie oskrzeli ustąpiło. Nie wraca już od roku. Dlaczego imbir działa? Zawiera gingerole, które są silnymi związkami przeciwzapalnymi. Badania pokazują, że imbir zmniejsza produkcję śluzu i rozszerza oskrzela. Jest naturalnym ekspektorantem, to znaczy pomaga odkrztuszać flegmę. A co więcej, wzmacnia układ odpornościowy. Ale poczekaj na numer 4. To może być coś, czego robisz każdego dnia, a nie wiesz, że szkodzi twoim płucom. Numer 4 to picie wystarczającej ilości wody. Wielu starszych osób nie pije wystarczająco dużo wody. A to jest ogromny błąd, jeśli chodzi o flegmę. Gdy jesteś odwodniony, twój śluz staje się gęsty, lepki, trudny do odkrztuszenia. Właśnie dlatego rano po przebudzeniu flegma jest najgorsza. Przez noc ciało się odwodnia. Rozwiązanie jest proste. Pij minimum 2 litry wody dziennie. Nie kawy, nie herbaty czarnej, czystej wody lub herbaty ziołowej.
Gdy ciało jest dobrze nawodnione, śluz staje się rzadszy, płynniejszy, łatwiej go wykasłać. Jeden z moich pacjentów, 65-letni pan Tomasz, zaczął pić szklankę ciepłej wody co 2 godziny. Po tygodniu kaszel się zmniejszył o połowę. Po 2 tygodniach zniknął całkowicie. A on myślał, że to przez chorobę. A to była po prostu dehydratacja. Według badań nawet lekkie odwodnienie może pogorszyć produkcję śluzu i zapalenie oskrzeli. Picie wody to najprostszy, najskuteczniejszy sposób na pomoc płucom. Koszt? Zero. Czas? Sekunda. Efekt? Ogromny. Ale teraz dochodzimy do 3 najważniejszych punktów. Numer 3 to unikanie produktów mlecznych. To może cię zaskoczyć. Mleko, ser, jogurt. Wszystkie produkty mleczne zwiększają produkcję śluzu u wielu osób. Nie u wszystkich, ale u większości starszych ludzi tak. Jeśli masz problem z flegmą, spróbuj wyeliminować produkty mleczne na 2 tygodnie. Zobaczysz różnicę.
Pani Zofia, 70 lat, z Wrocławia. Miała przewlekły kaszel przez pół roku. Próbowała wszystkiego. Nic nie pomagało. Aż pewnego dnia przeczytała o związku mleka z flegmą. Przestała pić mleko, przestała jeść ser. 3 dni później kaszel się zmniejszył. Tydzień później zniknął. Nie mogła uwierzyć. Dlaczego produkty mleczne zwiększają flegmę?
Zawierają białko zwane kazeiną, które u niektórych osób pogrubia śluz. Badania są mieszane, ale w praktyce klinicznej widzę to ciągle. Ludzie rezygnują z mleka, flegma znika. Spróbuj. 2 tygodnie bez mleka, sera, masła, jogurtu. Jeśli poczujesz poprawę, będziesz wiedział, że to był problem. Teraz numer 2. To coś, czego większość ludzi nie robi, a ma ogromny wpływ na zdrowie płuc. Numer 2 to ćwiczenia oddechowe. Twoje płuca potrzebują ruchu, żeby się oczyścić. Głębokie oddychanie pomaga wypchać stare powietrze i śluz z płuc. Prostsze niż myślisz. Usiądź wygodnie. Połóż jedną rękę na brzuchu. Wdech przez nos, powoli licząc do 4.
Poczuj, jak brzuch się unosi. Zatrzymaj oddech na 2. Wydech przez usta, powoli licząc do 6. Poczuj, jak brzuch opada. Powtórz 10 razy. Rób to 3 razy dziennie. Rano, w południe, wieczorem. Pan Jerzy, 73 lata, robił to religijnie przez miesiąc. Jego pojemność płuc wzrosła. Flegma zaczęła się odkrztuszać łatwiej. Kaszel ustąpił. Czuję się młodszy o 10 lat, powiedział mi. Dlaczego to działa? Głębokie oddychanie wzmacnia przeponę i mięśnie międzyżebrowe. Pomaga płucom rozszerzyć się bardziej. Zwiększa przepływ powietrza. Ułatwia wykasływanie śluzu. Według badań zaledwie 5 minut głębokich oddechów dziennie może poprawić funkcję płuc o 15% w ciągu miesiąca. To jest naprawdę potężne. A teraz numer 1. Najsilniejszy ze wszystkich. Numer 1 to ruchy fizyczne i lekkie stukanie w klatkę piersiową. To technika fizjoterapeutyczna, którą stosuję u pacjentów z przewlekłymi problemami płucnymi. Działa natychmiast. Jak to zrobić?
Usiądź lub stań prosto. Zaciśnij dłoń w pięść, ale nie mocno. Delikatnie stukaj w klatkę piersiową od góry, w dół i na boki. Przez 5 minut. Potem głęboko wdech i mocne wykasłanie. Rób to 2 razy dziennie. Wibracje pomagają odłączyć śluz od ścian oskrzeli. Grawitacja pomaga mu spływać w dół. Kaszel go wyrzuca. 71-letni pan Jacek, którego historia zaczynała ten film, dodał tę technikę do swojej rutyny. Razem z naturalną bombą na flegmę i głębokimi oddechami. Efekt? W tydzień jego płuca były czyste. Kaszel zniknął. Gardło przestało boleć. Wrócił do naprawiania zegarów, do spacerów z wnukami, do normalnego życia.
Jeśli do tej pory dowiedziałeś się czegoś nowego, kliknij przycisk Lubię to. To naprawdę pomaga mi kontynuować tę pracę. Dzisiaj nauczyłeś się, że flegma nie jest wyrokiem, że twoje płuca mogą się oczyścić naturalnie, że proste domowe metody działają lepiej niż drogie syropy. Teraz masz wiedzę, której większość ludzi nie ma.
Pamiętasz pana Jacka Kowalskiego z początku tego filmu? 71 lat, kierowca autobusu na emeryturze. Dusił się od flegmy w nocy. Dzisiaj oddycha swobodnie, śpi całą noc. Jego żona Krystyna nie słyszy już tego okropnego kaszlu. Sąsiedzi przestali się martwić. I ty też możesz. Chcę, żebyś zapamiętał jedną rzecz. Nie jesteś za stary, żeby się zmienić. Twoje ciało cię słucha. Każdy mały krok się liczy. Wybierz jedną rzecz z tego filmu. Tę, która wydaje ci się najłatwiejsza. I zacznij od niej. Dzisiaj. Może to będzie naturalna bomba na flegmę. Może para wodna. Może po prostu picie więcej wody. Nieważne, co wybierzesz. Ważne, że zrobisz pierwszy krok. A teraz napisz mi w komentarzach, od czego zaczniesz. Którą zmianę wprowadzisz jako pierwszą? Czytanie waszych planów naprawdę mnie inspiruje. Jeśli ten film ci pomógł, proszę cię o jedną rzecz. Pomyśl o kimś bliskim, komu też może pomóc. Może twoja siostra ma kaszel. Może twój brat. Może sąsiad. Udostępnij im ten film.
To może zmienić czyjeś życie. Jeśli spodobał Ci się ten film, jestem pewien, że spodoba Ci się również ten, który teraz pojawia się na Twoim ekranie. Przygotowałem go specjalnie dla subskrybentów tego kanału. Dziękuję za Twój czas i zaufanie. Jestem dr Marek Zieliński. Dbaj o siebie i do zobaczenia w następnym filmie. Bądź zdrowy!